Felietonem zdradziliśmy miejsce, w którym się znajdujemy. Gościmy w salonie bielizny Paryżanka w Rzeszowie, a naszym rozmówcą jest Monika Bardian, właścicielka Paryżanki. Witamy serdecznie.
Witam Państwa.
Jak zaczęła się Pani przygoda z brafittingiem?
Swoją przygodę tak naprawdę rozpoczęłam od salonu odzieżowego. Podczas pracy takiej codziennej z klientkami zauważyłam, że większość moich klientek nosi niestety źle dopasowaną bieliznę. I poczułam, że chciałabym to zmienić, dlatego podjęłam decyzję, żeby wykształcić się w kierunku brafittingu. Dziś jestem dyplomowaną brafitterką i staram się na co dzień kobietom pomagać. W momencie, kiedy dobrze dopasuję bieliznę, widzę, że odzież bardzo dobrze leży, kobiety czują się bardziej spełnione, poprawia się ich sylwetka, biust podnosi się automatycznie do góry, ładnie zaczyna być zaznaczona talia i panie w takiej sytuacji bardzo fajnie się czują i doceniają jakby dobrze dopasowaną tą bieliznę.
Wykształcenie medyczne, a salon bielizny. Co to ma ze sobą wspólnego?
Z wykształcenia jestem magistrem fizjoterapii. Bardzo długi okres czasu pracowałam z pacjentami. Swoją wiedzę medyczną na co dzień wykorzystuję w swojej pracy, pracując z ciałem kobiety. Jako fizjoterapeuta mam bardzo dobre podstawy, jeśli chodzi o anatomię. Jest dużo łatwiej dobrać mi fachowo bieliznę. Praca ta sprawia mi bardzo wiele radości. Czuję, że moim klientkom pomagam. Czuję się nie tylko jako brafiterka, ale także bardzo często wcielam się w rolę psychologa. Rozmawiam z kobietami na bardzo wiele problemów i staram się jej w ten sposób pomagać.
Wiele osób, a nawet kobiet, słysząc słowo brafitting, nie wie w ogóle, o co chodzi.
Brafitting?
Tak.
Nie, nie wiem. Nie.
To jest odpowiedni dobór biustonosza.
Aha, tak, dobrze.
Oczywiście, że wiem. Jest to profesjonalny dobór odzieży, znaczy odzieży, bielizny wprost. Czyli mam na myśli dobór staników.
Co to jest brafitting?
Tak, dobieranie biustonosza. <laughs> Już.
Wie Pani, co to jest brafitting?
Nie, niestety nie wiem.
Czy Pani wie, co to jest brafitting?
Tak, wiem, co to jest brafitting. Sama nie brałam udziału, bo nie musiałam na szczęście. Natomiast jest to bardzo pomocne i w momencie, kiedy jest dopasowany biustonosz, tak zdecydowanie kobieta czuje się lepiej. Dużo lepiej.
Brafitting? Czy wiesz, co to jest brafitting? Nie wiem. Nie wiem.
Proszę przybliżyć, czy brafitting jest ważny, na czym to polega? Co to jest?
Brafitting polega na profesjonalnym doborze bielizny. Jest to bardzo ważne zagadnienie. Myślę, że każda kobieta powinna mieć dobrze dopasowaną bieliznę, dlatego że jest to inwestycja nie tylko w jej zdrowie, ale także i w urodę. Większość moich klientek, które odwiedza nasz salon, niestety nosi źle dopasowaną bieliznę, a z badań w Polsce wynika, że aż 83% kobiet nosi źle dopasowaną bieliznę. Dlatego też jakby tutaj badania dowodzą, jak ważne jest to zagadnienie i jak należy Dużo uwagi poświęcać dobrze dopasowanej bieliźnie.
I jakie to ma znaczenie dla zdrowia?
Ma bardzo duże znaczenie dla zdrowia, dlatego że w momencie, kiedy kobieta nosi źle dopasowaną bieliznę, może dochodzić przez fiszbinę, która będzie wgniatała się w gruczoł piersiowy, będzie powodowała zastoje limfy. Zastoje limfy mogą prowadzić do zmian zapalnych, a zmiany zapalne mogą w przyszłości prowadzić do zmian nowotworowych. Poza tym bardzo często u pań zauważam, że mają różnego rodzaju otarcia, otorbienia. Bardzo często mogą też pojawiać się bóle migrenowe. Często panie się garbią, ten gruczoł piersiowy odpowiednio nie jest podtrzymywany i należy też pamiętać o tym, że tak naprawdę nasze piersi zbudowane są głównie z tkanki tłuszczowej i gruczołowej i w dolnej części piersi, tutaj w tym miejscu, znajdują się więzadła w postaci więzadeł Coopera. Więzadła te bardzo często ulegają rozciąganiu, podobnie działają jak gumka recepturka. I w momencie, kiedy kobieta nie nosi odpowiednio dopasowanej bielizny, ten gruczoł piersiowy nadmiernie się rozciąga. Bardzo często wtedy może dojść do powstania tak zwanego biustu kropelkowego i wygląda to bardzo nieestetycznie.
Wiele jest sklepów, nawet salonów bielizny, w których nie ma brafiterek. Czy kobiecie samej łatwo jest dobrać i odnaleźć się w takiej ilości bielizny? Tak.
Myślę, że w dzisiejszych czasach nie jest to proste, jednak brafiterka to jest osoba, która pomoże nam w poszukiwaniu tej właściwej, dobrej bielizny. Dlaczego tak uważam? Dlatego, że każda z nas zbudowana jest zupełnie inaczej. Każda brafiterka bierze pod uwagę anatomię kobiety. Kobiety mają różny rozstaw piersi, mają różną budowę żeber. Bierzemy tutaj też pod uwagę rodzaj tej tkanki, z której zbudowane są nasze piersi, czyli czy jest to biust bardziej pełny, tak jak na przykład obserwujemy u młodych kobiet, czy jest to biust już tak zwany wypracowany, może jest to takie nie do końca ładne określenie, ale u kobiet, które rodziły bądź zadziałały już na ich piersi hormony. Dlatego tutaj jednak mimo wszystko polecałabym skorzystanie z porady brafiterki, dlatego że to brafiterka jest w stanie prawidłowo ocenić, jaką konstrukcję dla danej kobiety można zaproponować. Bardzo ważne jest, może przejdę tutaj do omówienia budowy biustonosza, aby prawidłowo biustonosz leżał na ciele kobiety, czyli mostek musi przylegać do klatki piersiowej. Bardzo ważne jest fiszbina, aby okalała cały gruczoł piersiowy, dlatego że może to grozić właśnie mankamentami medycznymi w postaci zastojów, Limfy. Miseczka musi okalać cały gruczoł piersiowy. Pas obwodu powinien być tak dobrany, żeby odpowiednio podtrzymywał ten gruczoł piersiowy. W zasadzie pas obwodu podtrzymuje aż 80% ciężaru piersi, natomiast szeleczka to jest tylko 20%. Zawsze przy zakładaniu bielizny zapinamy biustonosz na ostatnią haftkę, dlatego że wydłuża to żywotność naszej bielizny i w momencie, kiedy ta bielizna pod wpływem chodzenia się rozciąga, to my mamy tą możliwość przesunięcia sobie tego pasa obwodu. Ramionczka dobieramy w taki sposób, aby podtrzymywały one oczywiście ten gruczoł piersiowy, ale tylko w 20% i maksymalnie wkładamy tutaj dwa palce, tak żeby można było sprawdzić, jak duży ciężar piersi one w tym momencie podtrzymują. Najważniejszy jest pas obwodu.
A jak jest właśnie z wyborem rozmiaru? Bo niektóre kobiety, jeżeli uważają, że taki mają rozmiar, to już zawsze kupują właśnie takie biustonosze.
Nasz biust podlega ciągłym zmianom. Na przykład inny biust ma kobieta w ciąży, inny biust ma młoda kobieta, a jeszcze inaczej wygląda nasz biust w okresie, kiedy przechodzimy menopauzę. Biustonosz powinniśmy zmieniać w momencie, kiedy czujemy, że nie spełnia on swojej roli, czyli nie podtrzymuje już odpowiednio tego naszego gruczołu piersiowego. Jeśli zauważymy, że obwód nadmiernie nam się rozciągnął, ramionczka również są nadmiernie rozciągnięte, czujemy, że ten biust automatycznie nam się troszeczkę jakby w dół obniżył, należy z powrotem pójść do brafiterki i skorzystać z porady i dobrać sobie odpowiednio tą bieliznę. Dlatego że podstawową funkcją biustonosza jest odpowiednie podtrzymywanie, a nie nakrywanie gruczołu piersiowego.
Kiedy kobiety przychodzą do salonu i chcą skorzystać z porady brafiterki, jednak muszą się przełamać, muszą się rozebrać, otworzyć. Wydaje mi się, że nie każdy to potrafi.
Ja uwielbiam swoją pracę, jest to dla mnie pasja i myślę, że sposób, w jaki podchodzimy u nas do klientek, jest bardzo profesjonalny. Staramy się otoczyć je opieką. Na pewno myślę, że lęki u kobiet wynikają z niewiedzy. Staramy się, aby nasze klientki były klientkami świadomymi. Tłumaczymy, w jaki sposób należy zakładać bieliznę, w jaki sposób dbać o nią, jaką bieliznę w ogóle nosić. Bardzo często zauważyłam, że kobiety boją się jakby kontaktu z drugą kobietą. Poza tym mają różnego rodzaju kompleksy. Kompleksy wynikają zarówno z rozmiaru tego biustu. Może być on albo za duży, albo za mały, ale my staramy się przełamywać tego różnego rodzaju blokady. Rozmawiamy z kobietami, tłumaczymy. Każda z nas jest inna. Bardzo często też dajemy takie wsparcie psychiczne kobietom. Zauważyłam, że w momencie, kiedy nawiążemy odpowiedni kontakt z klientką, klientka związuje się z naszym salonem, nabiera do nas zaufania. Bardzo często jest tak, że klientki czekają na to, żebyśmy odpowiednio do nich podeszły, żebyśmy udzieliły odpowiedniej porady. Czują się potem w tej bieliźnie bardzo komfortowo, są zadowolone i przełamujemy tego różnego rodzaju blokady.
Wydaje mi się, że z Panią mogłybyśmy rozmawiać godzinami na te tematy.
Z brafittingiem bardzo dużo wiąże się tematów. Można poruszać zagadnienia związane z rodzajem biustu, czyli małe biusty, duże biusty, średniego rodzaju biusty, deformacje biustu, bielizna specjalistyczna, bielizna sportowa, bielizna korygująca, bielizna dla młodych kobiet, dla kobiet w wieku dojrzałym, dla kobiet w ciąży, dla mam karmiących.
Rzeczywiście tematów nie będzie nam brakowało, ale o tym porozmawiamy w kolejnych odcinkach. Naszym gościem była Monika Bardian, właścicielka salonu Paryżanka w Rzeszowie. Dziękujemy Pani bardzo za rozmowę.
Dziękuję Pani, dziękuję Państwu.